Siema, siema widzowie, a dzisiaj będziemy sobie grali tak po prostu w Stumble Guys. Dzisiaj jeszcze wleci, nie, jutro wleci, dziś czy jutro? Jutro raczej wleci odcinek z Stumble Guys w Stumble Guys na turnieju. Grałem i jutro też będzie turniej. Dlatego fajnie. Mam nadzieję, że się ucieszycie. I, i, i chciałbym, żebyście to cieszyli. I, dlatego no. Mam nadzieję, że się ucieszycie. I my sobie tańczymy, robimy sobie tańczymy. A, a, ja. Ech. Dzisiaj mam nadzieję, że robimy dotąd. Albo kupimy to? Nie. Tego dzisiaj nie. Dzisiaj akurat nie, bo nie chcę wydawać pieniążków, ale mam jakby ten, bo nie będziemy kupowali dziś. Jak dobijecie, namówię do rodziców, żeby mi to kupili. Ja, jak, da, jak zostawicie, to pod tym filmikiem dwadzieścia tysięcy subów. Wątpię, że to zrobicie, ale nie, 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 zostawcie dwadzieścia subów, to wtedy tu, to, nie, zostawcie pięćdziesiąt subskrypcji, zostawcie pod tym na kanale, to wtedy zrobię na pewno, a jak zostawicie tyle łapek, to może. Ale na pewno zrobię za dziesięć subów na live. Wtedy jeszcze zrobię live przy okazji. Żeby wiecie. A jak wszystko dacie, to zrobię jeszcze opening na, że zrobię jakby ten, kupię, yy, wiecie co, yy, kupię karny, bo kupię za tysiąc, tysiąc żetonów.
Klejnotów i wtedy będzie, będzie fajnie, bo i będziecie mogli wy też mm, no wiecie, będziecie mogli grać mm, ze mną na tym. A zapomniałem powiedzieć, że wtedy y, jak będziemy grali w to i, i będę robił live'a za pięćdziesiąt subów, to będziemy grali w ten. Y, będziecie grali jakby ze mną. Y, wy będziecie grali ze mną rundy. Y, I też kupię za was. Y, ale i jest konkurs. Y, wy mo, wybiorę, y, jak zostawicie subika i pod tym kanałem, jak zostawicie suba i łapkę w górę pod tym odcinkiem, no to yy, i napiszecie w komentarzu, co byście chcieli dostać, czy klejnoty, czy żetony. To wtedy wam wyślę. Dziesięciu osobom wyślę po tysiąc żetonów albo tysiąc tych, yy, wiecie czego, nie? Dlatego tysiąc żetonów albo tysiąc klejnotów. Bym się wyopylał klejnotów, bo macie jeszcze pięćdziesiąt premium. O, też mogę wam kupić to za pięć koła. Ale to za pięć koła to musicie dobić kilka tysięcy na moim kanale tego. I nie oglądajcie do połowy, tylko do samego końca. Tak. Nie chcecie być chyba borówczakami, nie? Dlatego no, ja bym na waszym miejscu chciał. No to ale sus. To na plus ten jest sus. Pilion, pilion, pilion. Pik pilion. Pyk, pyk. W ogóle wiecie, że tu jest taki triczek, że ja już o nim o... No to teraz patrzcie, pyk. Tutaj pyk, że wchodzicie pyk, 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 pyk. Nie, nie da się już go zrobić chyba. Pyk, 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 pyk. Nie udało Jeszcze wiecie, co zrobić? Wejść na... Mm. Mm. Zostawcie łapkę i suba. Elo.